Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, kochani, horoskop tygodniowy dla znaków powietrza, bliźniąt, wagi, wodnika. Zaczynamy od rozkładu z kart Tarota oraz Lenormand. Ja bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Myślę, moi kochani, że u Was wszystko w porządku. Także zaczynamy od bliźniąt. dwudziesty czwarty, trzydziesty. Ja tylko przypomnę do kart. dwudziesty czwarty, trzydziesty, bliźnięta. Zobaczmy, moi drodzy, jaki to będzie tydzień u bliźniąt. Tak, dosyć dobrze się rozpoczyna, bo harmonijnie, rodzinnie, bardzo fajny czas, zgoda, rozmowa z domownikami, yy, może jacyś goście, super poniedziałek, we wtorek wyjaśnia się pewna sprawa yy, w domu, może być, moi drodzy, bardzo przyjemnie, yy, odkryjecie jakąś tajemnicę, jest tutaj wtorek również korzystny przy tych kartach. Również środa, to jest bardzo duża miłość, yy, może nawet bliźnięta się zakochają, możecie nawet ze szczęścia uronić łezkę. No super te trzy dni, emocjonalnie, bardzo fajnie, wyjaśniająco. Możecie sobie naprawdę dużo wyjaśnić. Ciepłych słów możecie usłyszeć bardzo dużo, wyznawanie miłości, uczucia. W czwartek już troszeczkę będziecie zablokowani, obawy jakieś tutaj przyjdą. No trochę, może też niektóre osoby będą szukały informacji w internecie, no ale też tak troszeczkę zaczynacie się obawiać w czwartek. W piątek pocieszy Was y, częściowo mężczyzna, który będzie wspierał, może przyjść w odwiedziny, może się wyjaśni jakaś sprawa, może być pomocny. Dla niektórych może jakieś ćwiczenia tutaj, moi drodzy, zaczniecie uprawiać, jakieś sporty w tym tygodniu, czy w piątek, czy w sobotę. Też w sobotę nie wszyscy będą uprawiać sporty, niektórzy mogą mieć konflikty, jakieś rywalizacje, napięcia, wiele osób zaangażowanych w wasze życie. I niedziela po tych konfliktach to jest czas odpoczynku, takiego uśpienia. Będziecie działać, ale wewnątrz, moi drodzy, położycie się, odpoczniecie. Może to niedziela być takim miłym odpoczynkiem, moi drodzy. Pamiętajcie, nie dawajcie się prowokować w tym tygodniu.
Zdrowie dosyć dobre, alergie mogą się przydarzyć, na szyję uważajcie, kręgosłup szyjny. No i trochę też jelita tutaj wirusowe, jakieś bakteryjne, które choroby mogą powrócić, ale nie muszą, tak? Podsumowanie, moi drodzy, tego krótkiego horoskopu na ten tydzień. Wiadomość, która zakończy pewne sprawy w waszym życiu po podjęciu decyzji, czyli ważna wiadomość przyjdzie do Was listem, es em esem, mailem, tak, w tych czasach. Wiadomość, którą, moi drodzy, będziecie musieli rozważyć, podjąć decyzję poprzez tak, te wiadomości, które przyjdą. Także dosyć ciekawie, trochę pozytywnie, trochę mniej, tak jak to w życiu, różnie to może być. Nie dawajcie się prowokować, ale generalnie wiele spraw wyjaśnia się dosyć, nie jest, nie jest tak źle. Żeby u wszystkich jeszcze tak było, to będzie dobrze, moi drodzy. Waga, waga. Od dwudziestego czwartego, kochani, do trzydziestego. Zapraszam bardzo serdecznie wagę do wysłuchania horoskopu. Dobrze. Poniedziałek, wtorek, ojojoj, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No uwagi się znowu rozpocznie źle, a zakończy dobrze. Źle. Yy, może nie do końca tak źle, ale tutaj jakieś cierpienie, ból jest pokazany. No nie wiem, czy ktoś Was zrani słowem, czy też fizycznie, yy, może coś dokuczać, nerwoból, bo we wtorek macie już właśnie takie przeczekanie, może pójdziecie na zwolnienie, może też będzie to chęć odpoczynku, urlop, ale wydaje mi się, że może coś tu dokuczać we wtorek. W środę również jest takie małe niedomaganie, niechęć do pracy, do życia. Waga będzie się chciała bardziej przyglądać, odpoczywać, bo tutaj jest naprawdę zmęczenie. Nie wiem, czy to plecy, korzonki, stawy, coś tutaj Was zaatakuje. Później powiem o zdrowiu, może zwykłe przeziębienie. W czwartek już będzie poprawa y, drobna, robicie coś dla siebie, dla dzieci, coś spontanicznego. Y, Fajny dosyć czas y, ten czwartek.
Piątek, moi drodzy, rodzinnie, domowo, spokojnie. Wszystko się tutaj układa w piątek. I bardzo dobrze. Sobota też, moi drodzy, wyjaśnienie pewnych spraw, powrót do pewnych osób, spraw, sytuacji. Też, moi drodzy, przy tych kartach mm, mogą być takie skrajne emocje, ale te emocje, moi drodzy, mogą być raczej pozytywne. Powracacie może do zdrowia tutaj. Tak myślę, bo w niedzielę może będziecie mieć gości. Tu są y, przyjęcia, restauracja, moi kochani, albo też gotowanie u siebie w domu, dobry czas, spędzenie y, czasu z rodziną. W zdrowiu i tak jak mówiłam, stawy, kości, korzonki, przeziębienia, y, drobne y, wirusy, bakterie. No uważajcie na siebie, drogie wagi, no uważajcie. Zmiany idą. Karty Lenormand podsumują teraz. Zmiany idą do wagi. Macie wsparcie, prezent na ten tydzień. Może kwiaty, może prezent, ale moi kochani, tutaj ktoś jest trochę fałszywy jednak. No, mimo wszystko dobrze, dobrze, ale uważajcie na tych pochlebców w tym tygodniu. Nie będzie to duża sprawa, nie będzie to duży fałsz, no ale jednak. Ale jednak. Ja Wam życzę dużo zdrowia i spełnienia. Dziękuję za wysłuchanie. No i kochani, teraz przechodzimy do wodnika. Wodnik od dwudziestego czwartego do trzydziestego stycznia. Cóż u wodnika? Rozpocznie się fajnie tydzień podróżą, gdzieś wyruszacie po nowe doświadczenia, taka podróż lokalna. Także bierzecie sprawy w swoje ręce, życie w swoje ręce i działacie. We wtorek spotkania z większą ilością osób, może też sprawa w sądzie Was czekać albo w jakimś urzędzie. Tu gdzieś możecie się znaleźć na świeczniku. Duży projekt, duży projekt, duża sprawa do załatwienia. Niekoniecznie to jest urząd, sąd, ale na przykład możecie się znaleźć gdzieś, moi drodzy, na jakimś festynie, markecie, tak, w muzeum.
I jest duża liczba osób. W środę wiadomości, posłaniec przychodzi, także macie taki drobny plan już na ten tydzień, na siebie. Także środa jest fajna, pozytywna, nowe doświadczenia, nowe początki. W czwartek zabawa, radość, spełnienie. W czwartek możecie poznawać nowe osoby. I tutaj jest celebrowanie sukcesu, który jest u wodnika na jego koncie życiowym, tak? Piątek przy paziu drobne jakieś wydatki albo też oferty drobnej pracy dodatkowej. Tutaj przy paziach to jest coś pomniejszonego, ale też coś się kończy przy monetach, coś zaczyna, tak? Jeden rozdział zakończamy, drugi zaczynamy. Także jest takie zadowolenie, nie jest to bardzo wielkie zadowolenie, ale jednak do przodu poruszenie w życiu. Sobota, wyjaśnienie tajemnicy albo też ciekawa rozmowa z kobietą. Czasem może być ta rozmowa niezbyt miła. Tutaj przy tych kartach możecie poczuć się troszeczkę wykorzystani, zranieni. Może oczekiwać będziecie na coś, bo w niedzielę, moi drodzy, <clears throat> poczujecie taki niesmak życiowy, coś powróci, jakiś stara, jakaś stara sprawa, która może Was zranić, tak? Może też te wiadomości, które usłyszycie w sobotę, mogą się przełożyć na niedzielny humor. Także tutaj jest zniecierpliwienie również, czekanie na coś. Nie martwcie się, niedziela jeden dzień negatywny, bardzo fajny horoskop, mimo wszystko ciekawy. W zdrowiu drobne przeziębienia mogą się przydarzyć, problemy z układem pokarmowym, ale też jakieś nerwobóle, nerwobóle czy w serduszku, czy coś może kłuć od po prostu klatka piersiowa, od emocji. No uważajcie na to, bo tutaj dosyć emocjonalnie podejdziecie do sprawy. No i karty Lenormand, jest mężczyzna. Tutaj jest zakończenie pewnych starych sytuacji, spraw. Wyjaśnia się coś, są maski, jest tutaj, moi drodzy, transformacja, wyjaśnienie, kochani, pewnych spraw z mężczyzną, które niekoniecznie moż, muszą być miłe, tak? No niekoniecznie, tak? Ale to się wyjaśni. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, spełnienia, zdrowia przede wszystkim i moi drodzy, zaglądajcie na mój kanał, zapraszam bardzo serdecznie. Do usłyszenia, kochani.